Cześć, witaj w świecie wiedzy kalendarza fizjoterapeuty i Akademii Manualnej. Zapraszam po dawkę wiedzy.
Sobie kilka technik z masażu tkanek głębokich. Są to techniki terapeutyczne, lecznicze, stosowane w przypadku przykurczu mięśni czworogłowych, mięśni mięśnia obszernego bocznego, pasma biodrowo-piszczelowego oraz okolicy krętarza. Techniki, jakie możemy zastosować, to na przykład przedramię. Możemy się jedną kończyną oprzeć na kozetce. Łokciem zatapiamy się w okolice krętarza, drugim łokciem będziemy schodzić wzdłuż pasma biodrowo-piszczelowego. Zatapiamy się powoli i schodzimy w stronę stawu kolanowego. Kolejną techniką jest zatapianie się w mięsień, okolice mięśnia gruszkowatego pod krętarzem i schodzimy na zewnątrz. Następnie możemy wykonać ruchy przełamywania na pasmie biodrowo-piszczelowym oraz ruch docisku w kilku wybranych punktach w okolicach krętarza. Dziękuję. A ja w kolejnym miesiącu pokażę Ci coś ciekawego.